The number one hit music station. All the hits.
Perła! Perła! Perła Węgrów nadchodzi. W Radio Perła dźwięk zwycięstwa, z nami jesteś zawsze blisko. Każdy gol, każda chwila, to twój rytm, nasz głos i bliskość. Radio Perła! Radio Perła! Perła!
Witamy serdecznie w Radiu Perła. Zaczynamy naszą cotygodniową audycję, w której podsumowujemy wszystko, co wydarzyło się w klubie.
Dzień dobry. A działo się naprawdę sporo.
Oj tak, to był tydzień wielkich zmian i chyba można powiedzieć wielkich nadziei. Mieliśmy pożegnanie, głośny powrót i pierwsze testy na boisku.
To jest, wiesz, kluczowy moment sezonu. Każda decyzja, każdy sparing ma teraz ogromne znaczenie w kontekście walki o utrzymanie.
Zacznijmy więc od tej najtrudniejszej informacji. Zarząd zdecydował się na rozstanie z trenerem Maciejem Sztochelem.
Mhm.
Trzeba pamiętać, że on przejął drużynę w naprawdę no, bardzo trudnej sytuacji w połowie jesieni.
Tak, i komunikat klubu był, powiedziałbym, pełen klasy. To nie było nerwowe zwalnianie.
Zgadza się. Podziękowano za pracę, za zaangażowanie, widać było szacunek, mimo że no, nie wszystko poszło zgodnie z planem.
To nie jest zaskoczenie, prawda? W połowie sezonu, gdy walczysz o życie, zmiana trenera to często taki pierwszy, no, impuls.
Impuls, który ma dać drużynie nową energię?
Dokładnie. I ten stonowany komunikat pokazuje, że klub chce zacząć nowy etap w dobrej atmosferze. Jakby zamknąć jeden rozdział, żeby zaraz otworzyć kolejny?
No właśnie. Bo ten kolejny rozdział otworzył się niemal natychmiast i to z wielkim hukiem.
Mówisz o powrocie Bartka Iwańczyka. Oczywiście. Ten tajemniczy trailer na fanpage'u, pamiętasz to hasło? Ta historia jeszcze się nie skończyła. Coś niesamowitego. To było świetnie rozegrane marketingowo, trzeba przyznać.
Absolutnie. Wszyscy mówią, legenda wraca do domu. Wraca, żeby pomóc w najtrudniejszym momencie. I to jest transfer ważny nie tylko symbolicznie. Zobaczmy na liczby, bo one są kluczowe.
Tak, przypomnijmy je.
W barwach Piasta Dobrzeń w ostatnich sześciu meczach Iwańczyk zanotował pięć bramek i siedem asyst. Pięć bramek i siedem asyst. To są imponujące statystyki.
To nie jest zawodnik, który przychodzi odcinać kupony. To jest realne strategiczne wzmocnienie. Jego doświadczenie, instynkt, yy, to jest dokładnie to, czego Perła teraz potrzebuje.
Dobrze, ale zejdźmy na ziemię, bo sentymenty i wielkie powroty to jedno, a boisko to drugie.
No właśnie.
Pierwszy test na murawie był, delikatnie mówiąc, bolesny. Porażka zero cztery z Pogonią Oleśnica. Tak, wynik fatalny. Ale od razu trzeba dodać, że to był mecz w bardzo, ale to bardzo okrojonym składzie. Czysto treningowy. Nawet biorąc na to poprawkę, zero cztery w sparingu musi trochę martwić. Oczywiście, ale wiesz, wynik w pierwszym sparingu po długiej przerwie naprawdę nie jest najważniejszy. Chodzi o powrót do rytmu, o zebranie wniosków.
A jakie są te wnioski?
Z tego co wiemy, głównym problemem była frekwencja. To pokazuje, nad czym trzeba pracować w pierwszej kolejności. To był taki, no, zimny prysznic na starcie.
Okej, czyli to była taka gorzka piłka na początek. Na szczęście jest szansa na szybką poprawę nastrojów.
Niedzielny mecz z K S Gręboszyce. Dokładnie. W niedzielę o dwunastej w Kiełczowie. To jest rywal, z którym mamy rachunki do wyrównania. Po tej porażce dwa cztery w Pucharze Polski. To już będzie coś więcej niż sparring. To będzie też walka o honor.
Właśnie.
Podsumowując, mamy za sobą tydzień pełen kontrastów. Trudne pożegnanie, wielka euforia po powrocie legendy i, no, ciężka praca na boisku, która zaczęła się od falstartu.
Klub wykonał ważne ruchy poza boiskiem, to na pewno.
Tak, ale prawdziwy test dopiero przed nami. Bo wiesz, powrót legendy to ogromny zastrzyk morale. To jest jasne.
Ale sam jeden meczu nie wygra.
Dokładnie. Prawdziwy sukces będzie zależał od tego, jak cała drużyna, jako kolektyw, zjednoczy się w walce o każdy, absolutnie każdy punkt na wiosnę.
I z tą myślą zostawiamy naszych słuchaczy. To było podsumowanie tygodnia w Radiu Perła. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do słuchania nas ponownie.
Trzymajcie kciuki za naszą drużynę.
Zostańcie z Perłą.
Perła! Perła! Perła Węgrów nadchodzi. W Radio Perła dźwięk zwycięstwa, z nami jesteś zawsze blisko. Każdy gol, każda chwila to twój rytm, nasz głos i bliskość. Radio Perła! Radio Perła! Perła!
The number one hit music station. All the hits.